No co tam?
A teraz słuchaj, jak nie zerwiesz z Tymkiem i nie zrobisz ze mną matchingu, to ci zniszczę relację w tej twojej grupce.
Co? Ale jak to przecież?
Zamknij się, poza tym zmieniaj skina, chyba że chcesz nie mieć życia w tej grupie.
A zmieniają skiny.
Teraz idź zerwij z Tymkiem.
Okej. Tymek, muszę ci coś powiedzieć,
No co tam, kochanie?
bo ja zrywam.
Siuolej.
Elo.
Jak to się mogło stać?
Jezu biedny.
No o, ale dlaczego?
Racja, byli przecież doskonałą parą.
Mela, dołącz do mnie.
Jasne.
Grają w twoich playeroby.
A im co? Mają matching, grają w gry sami.
Dziwne, ale dobra, zostawmy ich.
Maja, możemy szybko na PV?
Tak, jasne.
Na piw.
No co tam?
B. Olek?
O co jej chodziło? Mam dziwne przeczucie.
W grupie.
O czym rozmawiałyście?
O kwiatach, kotku. Tak, tak, o kwiatach.
Mela mówi prawdę.
Mhm, Melania PW.
Dobrze. Pomóżcie mi.
Mela!
Słuchajcie, Mela mi powiedziała Olek.
To znaczy,
Na piw.
A teraz słuchaj, Szmeto, nie wiem, co jej naopowiadałaś, ale możesz się pożegnać ze swoją okropną grupą.
Nie. I co ja mam teraz zrobić? Dobra, wrócę na grupę.
Ma na grupie.
Hej!
Melania, zawiedliśmy się na tobie.
Prawda?
Tymek?
Ufam ci.
Przepraszam, ale to wina Olka. Zmusił mnie albo by mi zepsuł relację w tej grupie, chociaż i tak to zrobił.
Wiem, a mam pytanie, robimy matching?
Tak. To pierwsze znajdźmy jakąś inną grupę lub zrobmy ja z Mają i Bartkiem oraz wytłumaczmy im to.
Bo nowej grupie
Co wy chcecie?
tłumaczą im o sytuacji.
Ojeju, przepraszam, Mela.
Ja też przepraszam.
Idziemy zmienić skiny.
Okej.
I love you，你的笑脸就像我的春天。
O Jezu, sorki.
Baha ha ha. Dobra, gramy w 4 player, oby dołączcie do mnie.
Każdy powiedział oki.
Ups, to znowu ja.
Koniec.